Od pewnego momentu wszystko staje się jasne. Wszystko wskakuje na swoje miejsce i, mm, i osoba przebudzona widzi o wiele więcej niż do tej pory widziała. Czyli mm, <clears throat> zaczynają się odsłaniać takie jakby kulisy. Ży- żyłem sobie na tym świecie i, i widziałem sobie moją scenę i, i na tej scenie były różne postaci, były różne sytuacje i ja myślałem, że ta scena to, to jest to, to jest moje życie, to jest prawda o nim. Natomiast na dziś wiem, że ta scena jest bardzo małym fragmencikiem tylko mm, tego, tych energii, które dzieją się za kulisami i tych e, sytuacji, które mm, mają zakulisowych, które mają ogromny wpływ na moje życie. E, więc e, kiedy ja to już wiem, widzę i mm, po prostu mam pokazane, no to opowiedzenie tego wprost postawiłoby mnie w jakimś miejscu, w którym mm, no wiele jakby osób nazwałoby mnie w jakiś tam sposób negatywny, bo rzeczywiście ci, którzy znają prawdę dzisiaj, mają bardzo dużą eskortę, że tak powiem, osób, energii, które rzucają się ośmieszać, rzucają się właśnie wyśmiewać, wyzywać i w jakiś sposób nie dopuścić do tego, żeby ta, ta prawda zza kulis się przebiła do świadomości ludzi. Większość z tych osób, które, które to banują w ten sposób, jest po prostu nieświadoma i, i, i im się wydaje rzeczywiście, że, że to jest śmieszne, że to niemożliwe i że jakby ta scena jest wszystkim i, i, i tylko, tylko na niej sobie, sobie żyjemy. No więc wymyśliłem sobie, że, że ponagrywam jakiś cykl bajek. Bajek o ziemi. I e, No i tak, i zobaczymy, czy, czy ta część z was, która, która mnie ogląda, która jest jakoś zainteresowana tym, co sobą prezentuję, reprezentuję i hmm, jakoś mi ufa, e, usłyszy to, co im w duszach gra. No i może zacznę od odcinka, odcinku, odcinka, nie wiem, mm, pod tytułem Była sobie Ziemia. <laughs> Była sobie planeta Ziemia, na której em, miało być rajsko. Proszę teraz znowu nie mylić tego wszystkiego, co ja mówię, z jakąkolwiek religią i jakimkolwiek przekazem religijnym. Chociaż tam jest bardzo poplątana ta prawdziwa prawda z tą nieprawdziwą prawdą. <laughs> Natomiast ja nie mówię o żadnej religii, o żadnych pismach. Więc mm, była sobie Ziemia. Stwórca stworzył Ziemię i na tej ziemi miały zamieszkać jego dzieci. Te dzieci, jako dzieci Stwórcy, yy, <clears throat> no są, były i są zbudowane na podstawie źródła, od którego przyszły i na, jakby mają w sobie wzorzec świetlistości i mają w sobie wzorzec miłości. Mają ogromną moc. Ta miłość w nich niesie w sobie przeogromną moc. Moc budowania piękna, moc twórczą, moc e, kreacji, moc stwarzania. E, cokolwiek sobie wymyślą, mogą stworzyć. Tutaj na Ziemi są takimi trochę półduszkami, pół, pół osobami z materii. Mają o wiele więcej nitek D N A niż obecnie nam zostało, więc mogą przyjmować różne kształty i mogą się bawić w różne postaci i w różne symbole. Mają ogromną więź z naturą, bo są połączeni, bo natura też jest stworzona przez źródło z miłości. Mają ogromną więź z ziemią, która też ma swoją istotę, która jest istotą, która jest istotą kobiecą.
Te postaci, te, te osoby tutaj żyjące mają więź z tą ziemią, wspierają się nawzajem i to wszystko w takiej ogromnej harmonii sobie zaczyna być. Ale któregoś dnia drugie dziecko źródła wymyśliło sobie, że dlaczego ma być tylko tak fajnie i ładnie? Może ciekawiej by było, gdyby była też nieładna strona. Ta taka druga. Żeby nie było tylko życie, ale żeby było i życie, i śmierć. Żeby było nie tylko wszystkim się dzielę, ale też zabieram i nie oddam. Żeby było lustro, żeby było no właśnie e, ciekawiej. Żeby było dualnie. E, I ta postać sobie powiedziała, ok, to ja odchodzę od źródła, które jest miłością. No ale wtedy zorientowała się ta postać, że ona nie ma energii, bo źródło było energią. No i jakby tutaj zacząć móc funkcjonować, żyjąc z energii źródła, nie dostając od niej bezpośrednio energii. I wymyśliła sobie ta część, że aha, ale te istoty, które tutaj żyją, mają dostęp do tej energii. To ja się do niej podczepię e, i będę czerpał z tej energii. A że jestem stroną ciemną, no to nie mogę czerpać jasnej energii, więc będę czerpał tylko z niskich energii. I zaczęła ta istota swoją kampanię kłamstw, oszustw, podpuch, po to, żeby te istoty tutaj e, będące miłością na ziemi zwabić w pułapkę. Zaczęła zadawać pytanie tym istotom, a czy byście się nie pobawili we, ze mną w taką zabawę? Że, że właśnie, że jest jasno i ciemno i że y, żeby, żeby tutaj zaistnieć y, jakoś na tej planszy gry, którą ja wam tutaj proponuję, no to, no to trzeba będzie w to ciemno wejść. A żeby wejść w to ciemno, to, to, to trzeba założyć, to będziecie musieli zapomnieć o tym, że jesteście ze źródła dobra, bo inaczej to nie zadziała, bo nie będziecie mogli tego zła skosztować. I my żeśmy się w swojej naiwności zgodzili na taką zabawę.
I w nią weszliśmy, myśląc, że to jest zabawa. Zapomnieliśmy, pozwoliliśmy sobie zabrać pamięć o tym, że jesteśmy istotami źródła, że jesteśmy, że mamy w sobie moc miłości, która wszystko może uzdrowić, całe zło w jednej chwili. Podpisaliśmy na to taką, powiedzmy, umowę z tą drugą stroną, że okej, to my to zawieszamy, oddajemy im klucze do naszej energii. Oni i tak nie mogą jej używać, bo jest dobra, a oni nie mogą żyć w takiej, e, e, blisko takiej energii, ale klucze żeśmy im oddali. Pozwoliliśmy sobie zabrać pamięć o tym, że jesteśmy ze źródła i zaczęliśmy przychodzić tutaj na tą ziemię już na warunkach tej gry. No i na tym się ten pierwszy odcinek ciekawy kończy. Zasady gry. One nie są nasze. One są bardzo, bardzo nie nasze. Ci z was, którzy jeszcze pamiętają to źródło w sobie, którzy macie w sobie te przypominajki jeszcze z dzieciństwa najczęściej, kiedy to słońce w nas świeciło, będziecie wiedzieli, o czym mówię. Ci, którzy tego nie poczuli nawet w dzieciństwie, ale czują tęsknotę za tym, też poczują, o czym mówię. Więc zapraszam do następnych odcinków, bo będzie to wszystko prowadziło do szczęśliwego końca po wiekach, tysiącleciach tej zabawy, do tego, że we mnie ta relacja się mm, odtworzyła, ja ją odtworzyłem, ja ją, ona zawsze była, ale możemy ją odpalić w każdej chwili i wrócić i do miłości, i do mocy, którą daje nam źródło, i do wolnej woli, dzięki której możemy podjąć decyzję o tym, że tamten kontrakt unieważniamy na to, że oddaliśmy swoją moc i nie będziemy jej, z niej korzystać, bo on został zmanipulowany przez tą drugą stronę. Ciekawa bajka? Jeżeli tak, napiszcie coś pod filmikiem. Jeżeli coś przeczuwacie też. No i czekamy na następne odcinki. Miłego dnia.